Wynik spotkania Pilica Białobrzegi, Broń Radom cztery do dwóch. Panie Adamie, prosimy o ocenę tego spotkania.
Generalnie dla kibiców chyba dobry mecz z obydwu stron, szybki, zacięty. No myślę, że wykorzystaliśmy te błędy, które popełniła Broń. No, fatalne błędy w obronie, szczerze mówiąc, na tym poziomie nie powinno się to zdarzać. Kurczę, i cieszymy się, no. Idzie.
Panu jako bramkarzowi, jak się grało, tej pracy nie było za dużo, tak przynajmniej to wyglądało z trybun, ale można było obserwować poczynania kolegów, które były bardzo ofensywne i, i, i bardzo mądre taktycznie.
Generalnie gramy dosyć ofensywnie, jak widać zresztą, stwarzamy sobie sporo sytuacji. Drugi mecz, cztery bramki, to, to świadczy o tym, że rzeczywiście ta gra jest ofensywna. Natomiast w tej całej ofensywie, jak widać, ponieważ nie mam zbyt wiele pracy, tak jak dzisiaj, nie zapominamy o defensywie. Myślę, że gdzieś tą równowagę znaleźliśmy między grą ofensywną a defensywną. No i to fajnie zaczyna wyglądać.
Wiosna w ogóle bardzo dobra wykonanie Pilicy, remis u lidera, potem zdecydowane zwycięstwo nad Oskarem Przysucha, wygrana nad Bronią. Okazuje się, że nawet można walczyć o utrzymanie jeszcze.
Wie pan, no walczymy o utrzymanie, tak? Nie można powiedzieć, że, że odpuściliśmy. No nie, wyniki na to wskazują, że walczymy i będziemy walczyli, dopóki będzie nadzieja. W naszych ligach tak się dzieje, że mówi się, że sześć drużyn się utrzymuje, a w ostateczności się może utrzymać i osiem, więc trzeba grać do końca. I my tak będziemy, będziemy grać. Natomiast jakby nie jest to naszym nie wiadomo jakim celem, tak? Mamy dobrze grać, każdy mecz jest oddzielną historią i, i te, his- te karty historii będziemy chcieli zapisywać na plus. A co na koniec będzie? Może niespodzianka.
A do kiedy za-, zamierza grać Adam Bolek? czterdzieści dwa lata, burmistrz miasta Białobrzegi, tego czasu coraz mniej, a forma jak widać cały czas wysoka, jak wino, im starszy, tym lepszy.
Tak, może, może i tak to wygląda. Natomiast nie, no to jest, powiem szczerze, gdzieś tam już zamierzam to kończyć, tak? Żeby, żeby...
Już, już dwa lata temu to słyszałem.
No wiem, tylko że widzi pan, no jeżeli tu będzie bramkarz, który rzeczywiście będzie spełniał oczekiwania trenerów, działaczów, działaczy, no to, no to, no to ja skończę, tak? Ja nie trzymam się tu kurczowo e, tego klubu, chociaż nie ukrywam, kocham to i sprawia mi to przyjemność i, i chciałbym grać jak najdłużej, tak? Natomiast nie jest to jakimś tam, nie wiem, żyć albo, albo umrzeć, tak? Nie, spokojnie, dopóki będę miał siłę, dopóki będzie forma, tak, to, to będę się w to bawił i tyle.
Dużo komentować, no, w przebiegu meczu w życiu bym nie powiedział, że przegramy ten pojedynek cztery do dwóch, no przecież do momentu stracenia bramki <laughs> mamy, mamy mecz pod kontrolą, dominujemy i nagle dostajemy bramkę po błędzie obrońcy, chłopaki się nie podnoszą, wyprowadzamy piłkę, dostajemy drugą bramkę na dwa zero, no to jest, to jest coś niesamowitego, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem gdzie jestem, czy my jesteśmy w stanie takie, takie boble robić, ale niestety widocznie jesteśmy. Później ich przycisnęliśmy, strzelałem bramkę na dwa jeden, myślałem, że do, damy na dwa dwa.
No i w szatni było trzęsienie ziemi, powiedzieliśmy sobie, że wyjdziemy i oddamy im dwie bramki, wygramy ten, to, ten, ten pojedynek, bo, bo jest to sztuką dzisiaj przegrać. Naprawdę przy tak dysponowanej Pilicy nikogo nie chcę, nie chcę obrażać, ale ten, powinniśmy ten mecz wygrać spokojnie. Wychodzi na drugą połowę, nie wiem, popętane nogi, chłopaki się boją wziąć odpowiedzialności na siebie. Błędy w defensywie, no to zresztą widzieliśmy jakie przy bramce na cztery dwa, to szkoda mówić. No i przegrywamy mecz. No co, co tu więcej powiedzieć, no takie spotkanie, z którego no nie wiem, jakbym, jakbym w ogóle mógł taki, taki, taki mecz przegrać, to ja sobie nie mogę, do... chłopaki są w szatni, to też, też to samo mówię, nie? Także...
Co dalej, panie trenerze, teraz?
No co dalej, no mamy, są święta i ech, może warto wejść do szatni i spytać się, co dalej chłopaków, bo yy, takie słowa jak padły w przerwie, jak padły teraz, to niby, niby idziemy na, na, na pierwsze miejsce, na mistrzostwa, tu przychodzi mecz i, i jesteśmy, jesteśmy spętani. Teraz przyjeżdża Polonia Warszawa, jeszcze my jesteśmy mocniejszy przeciwnik, to już to nie ma, nie ma co porównywać. Nie wiem, czy liczymy na większą mobilizację. Nie wiem, no najgorsze jest to, że robimy zmiany, gdzieś tam na skrzydło wchodzi zawodnik i też, też to wszystko nie, nie funkcjonuje jak powinno. Dajemy szansę zmiennikom i to nie chodzi jak powinno, także no warto się nad tym zastanowić.